Dobrze, mamy 1 lipca, nagrywam drugi film na karcie Samsung. Mam nadzieję, że się nie zepsują jak te Super Pro Xiaomi obie, które już nie działają. Znaczy jedna w ogóle nie działa, nie czyta jej ani nie można jej sformatować. A ta druga no, nagrywa się, ale filmy są popsute, więc jeśli tak Xiaomi robi w taki sam sposób swoje samochody, to ja nie chcę mieć samochodu marki Xiaomi, bo bym z domu nie wychodził. To ma tak działać. Dobrze, tutaj jest dalej temat A8, powód sprzedawania. No i takie uaktualnienie. Nowy właściciel będzie miał pełną historię serwisową z Audi do tego auta. Także będzie czarno na białym, ile miał przebiegu w momencie kupna. Bo ja go kupiłem zaraz praktycznie po serwisie. Miał 210 tysięcy przejechane. No, w tej chwili ma... To jest nowa nawigacja. Zapalę światła. A 332, no może z 1002 przybić, ponieważ ja się nim wybieram niedługo do Rzeszy po samochód ze znajomymi. Tutaj jest najnowsza nawigacja wgrana ostatnio. Co tu chcę pokazać? Chyba w samochodzie to jest. Systemy. Nie wiem, czy to było tu. To nie tu. Info też nie. Informacje.
Nawigacja nie jest aktywna.
To może tu. To jest. Radio. Ustawienia. O, tutaj powinno być. No i to jest ostatnia mapa, która wyszła. Także jest najnowsza wgrana. A z nowości no to są u chłopaków z tej firmy zrobione czujniki parkowania, bo one szwankowały. Okazało się, że dwa trzeba było wymienić. Ten był taki lekko wklęśnięty, ale jest założony nowy uchwyt. I jak dotąd wszystko działa, także to jest ponaprawiane.
I nie wiem, który czujnik był wymieniany. Prawdopodobnie ten skrajny. Chociaż on jest tutaj przetarty, bo wiem, że malowali te czujniki, ponieważ ja mam jeszcze dwa w zapasie czujniki w kolorze srebrnym do tego auta. I nie polecam myć na myjkach, ponieważ od momentu, kiedy zacząłem to myć na myjkach wysokociśnieniowych, na takich stacjach bezdotykowych tak zwanych, to się zaczęły dziwne rzeczy dziać z tymi czujnikami. Więc jak najbardziej odradzam tego. No nie wiem, może ktoś tam myje i potrafi tak skierować strumień, że to się nie uszkodzi, ale stąd też no nie polecam tego po prostu robić. Lepiej pojechać na jakąś myjnię ręczną, gdzie ktoś ręcznie umyje, a w zimie, mówię, stronić od myjni bezdotykowych, bo to nawet nie wyschnie. Tam są w czujniku dwa takie bardzo malutkie, drobne kabelki. No i powód sprzedaży samochodu, no to jest wiadomo, odnowienie parku samochodowego. Właśnie teraz zaczyna biec 11 rok, jak mam ten samochód, więc nastała pora na zmianę. <clears throat> Tutaj już mniejszy samochód został zmieniony, też pokazywałem, to jest A5, a ten maluszek jeszcze zostaje. Jest to z sentymentu, ponieważ kiedyś jako młody chłopak kupiłem sobie taką A3, to była moja pierwsza własna Audi. Sentyment pozostał, nadal jestem młody, ale stałem się mężczyzną, więc tak z sentymentu zostawiam ten samochód do miasta. Najbardziej optymalny silnik 1.6. Wyposażenie jest bardzo bogate, jak na taką klasę tego samochodu. Także to wersja ambiente, także to zostaje. Ona jest wystawiona, co prawda, ale ma cenę zaporową, no z racji tego, że no ja niechętnie chcę ten samochód sprzedać. No jest taki już, można powiedzieć, jak nie antyk, to youngtimer. W dobrym stanie, bezwypadkowy. No to też przywiozłem z Niemiec, także to jest, jak to się mówi, mojej roboty. Także jakby ktoś chciał, ma ochotę ze mną nawiązać współpracę, sprowadzić sobie dla siebie samochód, żeby być zadowolonym w 100%, a nie żeby ten samochód potem się okazało, że był złożony z niewiele większej ilości elementów niż został wyprodukowany, no to polecam swoje usługi, ponieważ ja tylko takie samochody sprowadzam. Bezwypadkowe i całe. W dobrym stanie, z dobrych rąk, nieponiszczone.
Tak jak ten samochód. Nic nie wytarte, nic nie uszkodzone, nie połamane. <clears throat> Tak samo ten Audi był sprowadzony, także jest też należycie dbany. To może pokażę troszkę. O, jakiemuś owadowi się zginęło. No tutaj praktycznie nie było jeżdżone. Bo tutaj wcześniej moja córka urzędowała na foteliku. Natomiast no w tej chwili ona już nie korzysta z tych tylnych siedzeń, bo wyrosła. W samochodzie wszystko działa, tak jak należy. Także jakby ktoś chciał sprawdzić, to możemy pojechać do dowolnej stacji diagnostycznej. Oczywiście tutaj w okolicach, czy w samym Wrocławiu jak najbardziej. I tak jak mówiłem, tutaj wszystkie rzeczy są na bieżąco. O, jakiś ptaszek się tutaj już chciał swajdać. Jakby to nie było. Dobrze. Co jeszcze mogę powiedzieć? Także mówię, jak ktoś chce mieć pewność, że kupuje, no widać, no, jak tu się wszędzie drzwi zamykają. Ja ich w ogóle nie pcham. One się po prostu zamykają. A samochód ma 332 tysiące przejechane. Nie ma tu domyków. Chciałem to montować, ale stwierdziłem, że to jest bez sensu, bo jest następna rzecz, która może ewentualnie się też popsuć. Wcieraczki są wymienione, olej jest wymieniony. Jeszcze wymienię mu filtr paliwa, co by klient miał na świeżo wszystko powymieniane, bo filtry i oleju, i powietrza są wymienione. Kabinowy również też. Także jak coś, to zapraszam na jazdę próbną, na oględziny. Miernik lakieru mam, także nie trzeba się zaopatrywać. Ktoś będzie chciał sprawdzić, to proszę bardzo. Ja nie mam nic do ukrycia. On tutaj sobie tak zaparkowany jest.